Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery. Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery zostało zaprezentowane po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku na Frankfurt Motor Show we Frankfurcie. Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery zostało zaprojektowane przez Porsche we współpracy z koncernem Volkswagena. Ten sportowy kompakt otrzymał wiele innowacyjnych rozwiązań, takich jak aluminiowa platforma nośna, będąca pierwszą w historii Porsche. To sprawiło, że samochód był lekki, dzięki czemu osiągał imponujące osiągi i zapewniał doskonały balans na drodze. dziewięćset dwadzieścia cztery znane było również jako model otwierający nowy rozdział dla marki, gdyż było ono pierwszym samochodem Porsche z silnikiem umieszczonym z przodu. Pierwsze modele Pior-, Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery były wyposażone w silniki rzędowe, czterocylindrowe o pojemności dwóch litrów, które generowały moc stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery było jednym z pierwszych modeli, które oferowały układ A B S jako standardowe wyposażenie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Porsche wprowadziło wersję turbo do modelu dziewięćset dwadzieścia cztery z turbodoładowanym silnikiem, co sprawiło, że moc wzrosła do stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, a samochód był w stanie osiągnąć prędkość maksymalną ponad dwiestu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku dostępny był silnik dwa i pół turbodoładowany o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych.